Bubu może liczyć na naprawdę duże wsparcie, czego byliśmy świadkami wcześniej na konferencji. Proszę bardzo, Piotrek na wagę. 130, 200. Piotr Bubu Ćwik. Z pewnością dużo, dużo mniejszy od Bubu, były mistrz KSW i IFM Show. Zapraszam, Artur Kornik Sowiński. 80, 250 kg różnicy między panami, co widać face to face, panowie. Ja się może odsunę. Groźna mina Bubu, ale grają. Kto wygrywa? Panowie, do kamer, pozycja bokserska. Artur? Na momencik cię proszę. Walczysz z dużo większym. Ja myślę, że będzie dużo kopnięć. Piszczele utwardzone?
Nie zdradzaj. <laughs> Nie, będą kopnięcia na pewno, ale nie na nogę tylko, tak ogólnie.
Ja przypomnę, że to będzie walka w formule K1. Bubu, coś masz do powiedzenia?
Twarz jest przygotowana na wszystko.
Widzieliśmy to na twoich ostatnich walkach. Dziękuję, panowie.